Witam Was serdecznie, zapraszam Was na prezentację albumu, który wykonałam ręcznie. Okładka tego albumu jest wykonana z tektury introligatorskiej i obita płótnem również introligatorskim. Mamy wiązanie na wstążeczkę, gnieciówkę. Na okładce znajduje się obrazek z kolekcji. To są papiery Craft and You Winter Holiday. Mamy tutaj kwiatek z foamiranu, taką prostą okładeczkę i napisy wspomnienia. To są naklejki z Mintaja. Tył z taką słodką wiewióreczką. Rozwiązujemy. I tu mamy środek. Na stronie okładkowej mamy dwie kieszenie. Tak, maty, słodkie niedźwiadki i też napis pada śnieg. A tutaj mamy wiązanie, po drugiej stronie mamy wiązanie. Podnosi się nam tutaj ta część. Mamy matę. Na takich matach możemy umiejscawiać zdjęcia. W ten sposób to będzie wyglądać. W albumie mieszczą się zdjęcia 9 na 13 i znajdzie się też miejsce na kilka 6 na 9 małych zdjęć. Tutaj mamy książeczkę otwieraną w ten sposób i to jest taki element pop-up. Na następnych stronach tu mamy klapkę otwieraną w taki sposób, kieszeń boczną i miejsce na kolejne zdjęcia 9 na 13 i tutaj mamy też taki element pop-up na małe zdjęcia 6 na 9. Mamy kolejne klapki otwierane do góry, na dół i słodkie niedźwiadki na całej stronie. W albumie na styk zmieści się większe zdjęcie. Ale przede wszystkim jest to na mały format zdjęć. Można przyklejać oczywiście zdjęcia na ten papier ozdobny, albo tylko i wyłącznie na klapki tutaj sugerowane miejsca. Kolejność zamykania klapek ma znaczenie, bo nie wszystkie maty mają magnesy, na których trzymają się klapki. Na kolejnych stronach mamy wodospad dynamiczny. O.
Oczywiście tutaj przyklejamy zdjęcia na wszystkich sugerowanych miejscach, ale spokojnie, o, możemy również przyklejać tutaj, tutaj i owszem, na dole się zmieści również kolejne zdjęcie. Na następnej stronie mamy klapki. Jedna idzie do góry, na dół i mamy tutaj kieszeń na maty na zdjęcia. Można naklejać zdjęcia na maty lub wkładać je bezpośrednio w te kieszenie. Tutaj następna strona. Mamy książeczkę, która trzyma nam tutaj te dwie klapki małe i odsłania nam piękny papier z dziećmi na lodowisku. Zamykamy. Tutaj z tą piękną naklejką otwieramy harmonijkę. O, w ten sposób. Tutaj jest mała kieszeń na jakieś tagi, zapiski, może bilety. Na następnej stronie mamy tutaj belly band. Wsuwamy zdjęcia w ten sposób. O. Naklejamy na matach albo po prostu wsuwamy same zdjęcia bez przyklejania. Na ostatniej stronie zrobiłam kopertę, która jest 3D i w środku mieszczą się zapasowe maty na zdjęcia lub zmieszczą się też same zdjęcia, jeśli nie chcemy ich podklejać. I kolejna piękna naklejka. Album jest wykonany metodą hidden hinge, o czym nie wspomniałam. Więc tutaj między stronami, o, znajdują się miejsca na zdjęcia. Ja też tutaj umiejscowiłam maty do podklejenia. I tu tak to wygląda. Nie mieszczą się duże zdjęcia, tak? 10 na 15, tylko i wyłącznie 9 na 13. Plus tam miejsce na właśnie dwa małe zdjęcia 6 na 9. Tak więc wygląda album, tak wygląda prezentacja tego albumu. Dziękuję bardzo. Do zobaczenia w następnym filmie.